Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Minecraft na modach. Dzisiaj trzeci i ostatni odcinek rafinerii, ale nie tylko, zrobimy też coś innego, coś, co powinienem dawno temu zrobić, ale myślałem, że ten przepis jest droższy. Najpierw to, sprawdzałem, czy coś działa, odpalamy wszystko. Więc zaczynamy do silników. Więc odpalamy wodę. Żeby do silników była, odpalamy wodę, odpalamy lawę i olej, wszystko odpalamy. I to, a tych na razie silników nie odpalamy, chociaż też. A na razie nie mają czym pracować. Dopiero rzeczy idą do nich. Woda samym dołem, jak tu widzicie, zaraz może zobaczycie. Nie wiem, od której strony to zobaczycie. Dopiero się wlewa, trochę to jeszcze potrwa. Dopiero pierwszy rzut, potem chyba ten silnik wszystko pochłonął, nie. A woda tędy się napełniała właśnie. Do tego silnika, do tego silnika, tamtego i tego też. Więc trochę tej wody trzeba, teraz więcej jest. Lawa też się napełnia. Tu wpływa i do tego silnika, do tego i do tego. No właśnie, więc czekam, aż to się napełni wtedy. A olej też? Tu jest max, a ile to się ma napełnić? Zaraz zobaczymy. A, dwa zbiorniczki, tak? Okej, olej też włączony. Może trochę za dużo go. A też się zbiorniczek napełnia, tu będzie paliwo z przodu. I tu już zamykamy dopływ oleju. Olej odłączamy. To jest tak wszystko, to chyba wraca z powrotem do zbiornika. Olej, bo go za dużo daliśmy. Tu mało oleju praktycznie trzeba do tego. Ale lawa cały czas się powinna pompować i woda, więc tu tyle wody, tyle lawy, tu tyle wody, tyle lawy, tu tyle wody i tyle lawy. To powinno się jeszcze wszystko pompować przez pewien czas. Później to wyłączymy, zrobimy coś innego, ale pamiętać trzeba, że trzeba za jakiś czas to wyłączyć, bo tu może się to przegrzać, te silniki, więc trzeba pamiętać. I co? To już prawie max. I tu będzie max, tu jest, o, tu jest bardzo mało lawy. Woda max, woda max, woda max. To wodę na razie możemy wyłączyć. Wyłączamy wodę.
O, już. I tak jeszcze ta będzie chyba. Będzie? Tak, przez cały czas będzie w rurach. Chyba. I będzie dostarczana tutaj. Oj, lawa coś nam kiepsko idzie, więc tu trzeba pompę włączyć. I idzie lawa aż tam, aż tam przez to wszystko dojdzie. Żeby szybko się to nie skończyło. Mamy trochę mało lawy, mało. Ale jeszcze może rozkopię to źródełko, jeszcze więcej będzie. Ile mamy tej lawy tutaj? Tyle. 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 Tu full. Tu nie, bo to już mało jest. To może wyłączymy lawę. Lawę wyłączymy, ale tam się będzie zbierała lawa o tędy. Którędy ona płynie? Czy ona płynie na pewno? Ho. A czemu już nie płynie? Już nie ma? Nie, jeszcze jest. Albo pompę w innym miejscu się ustawi i będzie problem z głowy. Ale to można w każdej chwili dopompować. Lawy tu już jest dość, tak. Że tu jest full lawy, tu jest full lawy, tu jest full lawy, no to włączamy. Produkcja, rafineria, te silniki. I to będzie wysyłało energię. I będzie się tworzyło paliwo. Na razie mało jest go. Takiej stróżka powinna być widoczna. Tego paliwa coraz więcej, a tu nie widać chyba tej stróżki. Co jakiś czas trzeba je wyłączyć, te silniki. Gdzie ja zobaczę? O, nie wiem, czy stróżka tu widać, zaraz wam pokażę. O tu. Ale tak czy siak paliwo jest, tutaj się będzie wysyłało, jak to będzie pełne. Więc bardzo dobrze. Ale bardzo dużo go trzeba tutaj energii i tak dalej. Lawa się na razie nie kończy. Lawa się na razie nie kończy. Tu też jeszcze dużo jest. Lawy się jeszcze zobaczy. Tu jest wszystko bardzo dobrze włączone. No to idziemy spać. I pokażę wam coś innego teraz. Ten odcinek będzie krótszy, nie wiem, czy wyjdzie 10 minut, czy niecałe 20, zobaczymy. I pokażę wam też coś innego, jak już mówiłem, zaraz zejdziemy. Bardzo tanie ku mojemu zaskoczeniu. I to paliwo będziemy właśnie do quarry też stosować, jak napisałem w opisie filmiku poprzedniego. Okej, następny raz tak się to robi. To co teraz będzie potrzebne. Czekajcie, co nam niepotrzebne jest. O, ho, ho, ile tu rzeczy jest. Tak, tak, to nam niepotrzebne, to nam niepotrzebne, to nam niepotrzebne, już wszystko zawalone jest. Co nam jeszcze niepotrzebne? To wyżej.
Silniki nam niepotrzebne. Zbiorniki to też tutaj już nie ma miejsca. Tak czy siak to co nam trzeba, nawet szkła nam nie potrzeba. Tutaj, tak? Okej. Szkło nam niepotrzebne. Dirtu nam dużo nie potrzeba. Dirt to gdzie tutaj? O, włożymy dwa dirtu, no jeszcze to weźmiemy, najwyżej zużyjemy szybko i tak trzeba. Na pewno trzeba będzie glowstone. Redstone, mamy redstone, redstone, tu mamy, aha. Co nam jeszcze trzeba, bo chcę zrobić coś takiego jak... Tu nie będziemy cheatować. O nie, nie. Tu będzie... Fi... A nie, powinno być PH. Nie, nie, nie to. To powinno być... Tablet będziemy robić. Transmutation tablet, o tak. I tak się to robi z Philosopher's Stone, który jest tutaj. Tak, jeszcze trzeba diamencik. Mamy tu diamencik? Mamy tu dużo. I to tak się robi, jeśli nie zapomnę. O tak. Tak. Tak, tak, tak i tak. I tu redstone. Tak, tak, tak i tak. Mamy. Philosopher's Stone trzeba też tu obsydian. I co jeszcze trzeba? Obsydian. Raz, dwa, trzy, cztery obsydianu, tak? Cztery obsydianu i kamień, który mamy. I robimy to. O tak się to robi, zapamiętałem przepis. Tak, tak, tak i tak. Oraz tak, tak, tak i tak. Mamy Transmutation Tablet. A Philosopher's Stone nam został? Dziwne, myślałem, że się zużyje. I tutaj to włożymy, zobaczymy jak tu nam idzie produkcja. Tu jest jeszcze 7 się robi, tu 6, tu 12, a tu nic, a tu czeka. I tu tyle mamy 20 Artenalis Fuel. Dobra. Położymy to tutaj, nie, to będzie za dużo. Chyba że tutaj przy wejściu. No możemy. Pochodnia. I tu będzie kamień. No to musi stać gdzieś tu wyżej. I dopiero to. O, i to służy coś takiego. I trzeba wszystko zgromadzić, co mamy z takiego. Że tu uczymy tego. Uczymy tego. Tego uczymy. Tego uczymy. Wszystko, co ma EMC. Ale jest podzielone na <clears throat> rodzaje. Co ma jeszcze EMC? To nie ma, to nie ma, to nie ma. Miecz ma EMC.
No i to tyle, to trzeba takich rzeczy, co ma EMC. Na przykład tak, kamień to już był. Jeden gravel, jeden piasek, jeden taki marmur, jeden taki marmur, jeden bazalt, jedno szkło, jeden soul sand, jeden netherrack, jedna glina. No i tak się to robi. I tutaj jak popatrzymy jeszcze, zaraz wrócimy do tych silników, żeby przy okazji nie wybuchły. Chłodzenie cały czas włączone. Tu. Tak. Tak. Marmur. Piasek nauczony. Gravel. Netherrack. Netherrack? Learned. Glowstone. Learned. Szkło. Też nauczone. Soul sand. Szkło. Taki marmur. Nauczony. Taki marmur nauczony. Bazalt. Nauczony. I to chowamy i szybko zobaczymy, czy tam nic się nie dzieje. To. Zobacz, tam nic się nie dzieje złego. Na przykład chłodzenia nie zabrakło. To wszystko jeszcze działa ładnie. Chłodzenie cały czas jest tutaj. Full go jest. Lawy full, chłodzenia full, lawy full, chłodzenia full i tak dalej. O, paliwo, już tyle paliwa jest. To się powinno wlewać na dół, jeśli się nie mylę. Jeśli go będzie za dużo, nie mam pojęcia, czy ona do góry idzie, czy do dołu. Ale chyba do dołu było paliwo. Tak, zlewało się do dołu i szło. A może do góry, nie mam pojęcia. Oleju nie braknie. Nie. Jeszcze jest drugi zbiorniczek. Jak <clears throat> będą puste, to się dorobi. Na razie silniki nie przegrzewają. Wszystko jest dobrze. Tu się wkłada wiaderko. No dobrze. To idziemy teraz dalej nauczyć i pokażę, co za pomocą tego można zrobić ciekawego. To takie do pojedynczych itemów. A właśnie, <clears throat> do kilku to jest ten Energy Collector. Condenser, znaczy, sorry. A kolektor to inaczej. Dobra, trzeba teraz. Root to nie. O to trzeba. To jest bardzo ważne. Kamienie szlachetne. Jeśli nie będzie, będzie można je wytworzyć. Jeśli zupełnie ich nie będzie, lepiej się nauczyć.
No a tutaj jest, muszę to oświetlić sobie, żebym wiedział. Tak. Tak. Tak, okej. O, i pochodnie też możemy nauczyć. To. Ten kamyczek, ten kamyczek. Ten kamyczek już jest full strony. Tungsten ore, wyjątkowa ruda, której można się jednak nauczyć. Jako ruda. I już. Teraz dalej kolejne rzeczy się uczymy i coś za pomocą tego zrobimy. Rzucamy na razie to tutaj. Dobra, teraz. Tu rudy, sztabki, no to sztabki oczywiście, że tak, ale nie wszystkie. Refined iron jakoś nie można, chyba tylko. Ta sztabka, ta sztabka, ta. Nie można też brass ingotu, red alloy, blue alloy ingot, steel też nie można. Ten brąz można, copper, już ten mamy copper, tin już ten mamy, silver, żelazo i złoto. I będzie dobrze. No i znowu zapominam, chyba muszę coś sobie tu narysować, żebym bardziej to widział. Dobra, sztabka ta. Silveru, tinu, okej, kopru, żelaza, tinu, silveru, o tak to, kopru, brązu i golda. Już. To się przydaje na kury albo na skóry w wersji 1.4.7 czy innych, ale tylko można na 1.2.5 w tą paczkę, chyba że ktoś umie zainstalować do innych, to Equivalent Exchange 3, które to daje. Dobrze, z potworów, sztabki tu. I już, co teraz? Z potworów, ze zwierząt to nie musimy się tego uczyć. Mogę kiedy indziej. Narzędzia, proszki i surowce. Tak, to się bardzo przydaje. Do czegoś trzeba proszek. To bardzo dobrze idzie. Czego jeszcze nie ma? Tinu nie ma. Znaczy to jest silver, to wszystko jest copper też jest ok, wszystkie. Na przykład redstone to też jest proszek, ale jest też jako surowiec energetyczny, tylko w tej skrzyni go trzymam. Nikolit. I tu surowce energetyczne i sztabki i inne surowce też jest podział.
Covalent dust, tin, grounder, covalent dust i ten covalent dust. I już. A, jeszcze coś. Jeszcze silver dust. No. I chyba więcej nie będziemy wkładać. I już. A, jeszcze tylko uran, węgiel, charcoal i tyle. I tam zobaczymy, jak tam idzie i wtedy skończymy odcinek. Czy już jakby maszyny są niepotrzebne do tego, do robienia, przerabiania surowców. Są to Refined Iron i innych takich, uran tyle. 4000, charcoal 32, węgiel tyle. No już wszystko nauczone, co trzeba. Rzucamy tutaj. I zobaczymy, jak tam fabryczka dalej i wtedy skończymy odcinek. Tak to zrobimy, nie wiem ile już, może z 15 minut będzie. Jeszcze się prześpimy. Może trzeba oleju uzupełnić tam. Bo oleju też mamy mało w zbiorniku. Zobaczymy, jak z tą lawą pompę przesunę i będzie więcej tego wszystkiego. A silnik nadal pracuje, to trzeba go szybko wyłączyć. Wszystko wypompował już? Bo całą lawę wypompował, a tu w zbiorniku jest tego mało. Ale pompuje. Dobra, jak to działa? To dobrze działa? Tak, tak. Tu jest paliwo, tu nie brak tego? Nie brak, bo jest jeszcze drugi napełniony. No właśnie, więc tu... Nie wiem, co z tym paliwem, czy ono idzie do góry, czy do dołu idzie. W końcu nie wiem. Chyba do dołu powinno wlewać, jak będzie za dużo, zobaczymy. Ale widzicie, jak bardzo, bardzo wolno, jak bardzo dojdę. Bardzo wolno się to powiększa. W takim wskaźniku. To pobiera energię. Się mało powiększa. Ale też można mieć później cały zbiornik i tego więcej, tylko trzeba pamiętać, żeby wyłączać silniki. I cały czas, żeby miały chłodzenie. Ale z lawą jak tam? Dużo jest. Bardzo dobrze. No więc zrobię to, co mówiłem w tym odcinku o tej lawie i o źródle i z tym zbiornikiem, która rura się dowiem. Więc myślę, wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!